Pięknie się zaczęła nasza jubileuszowa z okazji kolejnej rocznicy dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nadzwyczajna trąba jerychońska dla jednego słuchacza. Brawa! Tłumnie zgromadzona publiczność za szybą naszego studia oklaskuje dzisiejszy nasz koncert. Po pierwsze, relacja naocznego świadka owego słynnego dnia dziewiętnastego stycznia czterdziestego piątego roku, mieszkańca Łodzi, no długo, długoletniego. A więc z pamiętnika łodzianina. Panie, panie, było to tak. No wojnę, tę noc ciemną okupacji, jak to w książkach dzisiaj piszą i dzieci uczą, przeżyłem, no, w rozterce. Tak między gettem a dalszą częścią naszego miasta. Do getta na szaber, do miasta na sprzedaż. No jak ten tramwaj jechał, panie, to dzisiejszego Wojska Polskiego i tak dyń, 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 dyń i co chwila tylko wskakiwali i krzyczeli wynocha! No to ja do miasta na sprzedaż, a nocami na szaber. No puste dzielnice były. No ale panie, to można by historię pisać, ale ja o tym dniu dziewiętnastego stycznia czterdziestego piątego roku. No dla mnie to był normalny dzień. Fakt, że tam trochę strzelali, ale tak, obudziłem się o szóstej rano, szóstej rano. Mieszkałem na rogu Zielonej, tej Zielonej. Bawialny sklep był tam na dole. Mieszkałem na rogu Zielonej, obudziłem się o szóstej rano tego dnia i patrzę na zegarek, szósta jeden. No mówię, stary, cicho coś w tym miejscu, dzisiaj nie słychać gwizdków, syren, niczego. Wstałem, przetarłem z lekka oczka, następnie się umyłem. Była szósta siedem, kiedy moją gładko wygoloną twarz posmarowałem wodą kolońską, eau de cologne, z ostatniego szabru. No potem delikatnie zjadłem śniadanko, no czarny chlebek, marmelada z brukwi, coś tam popiłem jakąś czarną kawką. Szósta dwadzieścia trzy wychodziłem na ulicę. O szóstej dwadzieścia pięć spotkałem mojego sąsiada, starego tego dozorcę naszej kamienicy. Akurat wtedy wrócił, no, no wrócił z szabru nocnego. Przywitał się ze mną, cześć panie, mówi, ponoć jesteśmy wyzwoleni. O szóstej trzydzieści razem żeśmy szli już wzdłuż naszej zielonej ulicy. O szóstej trzydzieści pięć spotkaliśmy wy, wy pierwszych wy, wyzwolicieli naszego miasta. Choroba, następny raz na zegarek spojrzałem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
Tyle z refleksji historycznych starego, zasłużonego łodzianina. Piękne to były dni, piękne. A dzisiejsza rzeczywistość, śnieżek, cośkolwiek brudny, delikatnie sypiący nocą, delikatesy przy naszej ulicy, czynne całą noc i tramwaje rozdzwonione radosnym dzyń, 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 dzyń. Ale wychodzimy ze swoim mikrofonem trąby jerychońskiej na ulicę naszego miasta, ażeby przeprowadzić wywiad z ludźmi pracy w dzień dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Rocznica wyzwolenia jest dla każdego łodzianina wielkim przeżyciem i świętem. Z tego też powodu wybraliśmy się z mikrofonem dla przeciętnego mieszkańca tej szanownej miejscowości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Pan pracuje od samego rana.
Ano, proszę pana, jak mnie jeden kolega z łaciny przetłumaczył, pecunia non olet, dlatego mam to na plecach wypisane na tym moim pomarańczowym kubraczku i te przystanki tak sobie <laughs> odśnieżam.
Tak, praca istotnie bardzo zajmująca i pożytna dla wszystkich mieszkańców.
A no tak, tak.
Dla wszystkich mieszkańców. Czy pan mógł bliżej powiedzieć, dlaczego, co pana skłoniło do poświęcania się dla tego zawodu?
No jest to takie pożyteczne dla ludzi. Nie potykają się, do tramwaju wsiądą, śniegu nie ma, a dzieci mogą sobie bałwana ulepić z większej ilości śniegu. No i, i, i pieniążki, pieniążki.
A właśnie, właśnie, a tak to jest pana zawód, y, y, profesja na co dzień?
A, a nie, nie, przepraszam, jestem magistrem psychologii Uniwersytetu Łódzkiego, absolwentem zresztą. Niestety wrodzona skromność nie pozwala mi zdradzić dalszych moich umiejętności, dlatego o, to moje narzędzie pracy, ta łopata, śnieg, szyny, ludzie.
Tak, a poza tym ta łączność, ta więź między różnymi warstwami społecznymi, prawda?
Tak, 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 tak. Na przykład mój kolega to historyk, proszę pana, historyk. Uczył trzy lata już, uczył. No zmienili podręczniki, przestał uczyć. A razem teraz odśnieżamy. To niezły odcinek, niezły. Wprawdzie trzeba wstawać niekiedy wcześnie rano, ale potem jaka radość, kiedy ludzie witający nas mówią dziękujemy.
Tak, a czy ten czerwony kubraczek, czy No czy nie przeszkadza tak na co dzień? Spotka kolega, spotka wychowawca, spotka profesor. Czy, czy się nie śmieje, prawda?
No. To znaczy się uśmiecha, ale jak później pójdę do choćby Pretora, Hadesu, na dyskotekę, widzę kupa wiary w tych samych kubraczkach.
Tak, tak, to jest jednak coś.
Odcinek pracy naszej jest bardzo trudny. dziewiętnaście stanowisk pracy, śniegu zależne od aury. Jak pan redaktor widzi, łopaty produkcji krajowej, kubraczki takoż same, buty gumowe jedynie prywatne. Jesteśmy obecnie na piętnastym odcinku, do dziewiętnastego powinniśmy do jedenastej dojechać, gdyż na jedenastą umówiłem się z kolegami.
Dziękujemy za wywiad i życzę panu dalszych sukcesów w świetnej i pożytecznej pracy. Na pewno, na pewno to jest praca bardziej pożyteczna, bardziej pożyteczna.
Dziękuję. Dzie- dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.